Ach, czułam. Od dawna przeczuwałam, że ściągniesz na siebie jakieś nieszczęście.
Jakie nieszczęście, daj spokój, mamo, jak zwykle wyolbrzymiasz każdy problem.
Bo to nie jest problem, to jest dramat i to kilku osób naraz. Donatko, ty nie myśl, że ja ciebie nie rozumiem. Przecież ja też byłam młoda. I doskonale wiem, jak mężczyźni umieją uwieść kobiety i zawrócić im w głowach.
Nie potrzebuję usprawiedliwień, chcę, żebyś wiedziała, że niczego nie żałuję.
Donatko, on jest dyrektorem, a ty będziesz miała kłopoty w pracy.
O czym ty mówisz?
Dobrze wiesz, o czym mówię. Ludzie zaczną gadać i możesz stracić pracę.
Mamo, przestań głupstwa opowiadać. W pracy nikt nie wie, co mnie łączy z Jackiem, a poza tym nie można mnie za coś takiego zwolnić z banku.
Ale on, chcąc siebie wybielić, może chcieć się ciebie pozbyć.
Mamo, mówiłam ci, on mnie kocha. Ja jego też. To nie jest chwilowe zauroczenie.
Donatko, ale on ma rodzinę.
A jakie to ma znaczenie? Ludzie się rozwodzą. To ich małżeństwo od dawna jest w rozsypce.
On ci tak powiedział.
A jakie to ma znaczenie kto? Gdyby mu się układało z żoną, nie zakochałby się we mnie. Planujemy wspólną przyszłość. Mamo, nie patrz się tak na mnie, ja naprawdę nie robię nic złego.
Boże, co ja powiem Jurkowi? To przecież chodzi o jego córkę.
Przyganiał kocioł garnkowi. Sam rok temu rozwiódł się z żoną, bo sobie znalazł inną.
Nie mów tak, to dobry człowiek.
Fantastyczny. Szkoda, że twój ulubiony sąsiad rozpowiada plotki o mnie.
Donatko, Jurek ma prawo być zły.
Przy okazji mu powiem, co o tym myślę.
Słuchaj, a może ja z nim porozmawiam i wytłumaczę mu.
Mamo, przestań się wtrącać w moje życie. Skończ dyskusję z Chojnickim na mój temat, sama umiem się obronić. Cześć.
Cześć.